Dobra. Lecimy. Mamy to. Cześć, tutaj Julus. Y, dzisiaj gramy na clowns kropka cool. Lecimy. Lecimy dziś. Wróciłem właśnie ze szkółki i wiecie, no po prostu, no, no popykać trzeba. Jakieś R D M-y coś posadzić, no, no chłopaki, no trzeba, dobra? fivem Enjoyera, a, jak to skręca. fivem Enjoyera możecie kupić u nas.
Podejść się.
Jakiś Randy mnie poddał. Lecimy, tu nie ma spania. No i ma wpierdziel od razu. Zacelowanie do szefa. Robię wysiadkę i daję mu jedynkę. A spoko. Leży. Lutujemy go do zera. Do zera, Randy. Leży w jedynce, kolejny. Odłożymy się. Żartujemy się, nie odkładamy, akurat my, my do końca walczymy. Ale jak widać, ten fivem enjoyer coś tam trybi. Pamiętajcie, gdzie możecie go zakupić. Będzie zbyt mocno. Temu mogę dać. Patrzcie teraz. Widzieliście? O, pod przycisk mam silencika. O, leży. Pięknie Randy, do zera. No widzicie, tutaj borowiki latają, no bądźmy szczerzy. Jak można latać na klaunsie bez... Do zera, pozdro.
Chuj to głównie jeba.
Ale gówno masz za ścianą, dobra?
Twoja...
Uuu, nieładnie. Pięknie leżą te borowiki. Co ty się kampisz, frajerze? Wyjazd mi stąd, mój rejon. Dzięki za ity. Ten random mnie goni, ty. To nieźle. Okej, sprawdzimy sobie, jakie tu itki mamy. Kajdaneczki, jakieś windki, fajnie, podoba mi się to. <clears throat> Włożymy sobie tutaj tak, sto pięćdziesiąt ammo.
Daj trochę ammo, mordo.
O, zaraz mu odpowiemy.
Dawaj ammo. Przecież się słyszę, mordo, wiesz o tym.
Co tam?
Ammo. sto pięćdziesiąt ammo.
A czemu mnie słychać?
Do mnie ammo.
O kurde, chwila, chwila.
Nie no, nie słychać cię, tylko daj mi sto pięćdziesiąt ammo.
Halo? Słychać mnie teraz? Halo, halo. Kurde, co jest? Zrąbany jest voice.
Mordo, to dasz sto pięćdziesiąt ammo?
Masz.
sto pięćdziesiąt.
Jestem biedny.
Ale ja słyszałem, że masz sto pięćdziesiąt ammo. <laughs>
Ale to jest moje całe ammo, jakie mam, stary. Leżeć Randy, do zera lutuję.
Latasz na moim sitku, jak coś się chuj.
I na jakim twoim citku? Ej, bo jak coś, jak coś to cię znam. Jak coś to cię znam, Randy. Jak ty jesteś klapek. W jedyneczce leży. Nieźle, nieźle. No nieźle. No nieźle. Mhm, no nieźle. Mhm, no nieźle. Siema, kolano.
Spoko. Spoko, szanuję to. Dobra, lecimy doki w takim razie. No lecimy te doki. Lecimy. Poddaj się. No co to jest? Ej, daj mi rewa! Tu głupi. Ej, co to jest? Nie da się grać na tym! Ty, monitor mi się wyłączył. O, już jest. No i Randy na glebie. O to chodziło randomie. Tfu plomba. Tfu plomba. Jest ten pies. Pies na glebie, pies na glebie, pies, pies, pies na glebie, pies na glebie. Gdzie jest opór? Jedyneczka, tfu plomba. Dzięki za osiem witków w C-Wordzie. Co tam?
Ryja.
Ryja random. Ryja przytkaj.
O, i mi, i mi powiedział.
Ryja przytkaj, bo cię przy... Ryja przytkaj, bo cię...
Powiedział mi random.
Ryja przytkaj, bo się przekopę. Przekopać.
Ryja, nie znam się.
Ryja random. Ryja, bo cię przekopę. Ryja, bo cię przekopę.
Ryja, bo cię zabiję. Bo cię zabiję.
Ryja, bo cię przekopę.
Bo cię zabiję, typie.
Ryja, bo cię przekopę.
Zabiję cię, typie.
Ryja, bo cię przekopę. Pogadane, pogadane z ran.
Ja dostałem R D M A.
Ty, kto cię zabił?
Nie wiem, gwiazda R D M A.
Lecę po niego. Cześć. Zabiłeś mi kumpla. Aha. Spokojnie zabiłem go dla ciebie. Czy po prostu, wiecie co? Zróbmy tak. <clears throat> Znajdziemy sobie furkę darmową. O. Ty, byku, nie poddałeś mnie. Okej. Jedynka psie. Nie poddałeś mnie. Pozdro, mam na klipie.
Bo w furze mi pedale ty jeba... Kurwa ty.
O, o, nie, tylko nie w furze.
Więc pizda pedał.
O, siedzę w ci furze chyba. Co się stało? Co się stało? Pies, halo. Elo Randy, do zera. Przyzwyczajony? Jedyneczka. Co, byku? Nie wiem, co on mówił. A ty, Randy, wiesz co? Do pracy, praca, praca, praca. Oj, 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 oj. Siema, random.
Ty do, do mnie mówisz random?
Ale ty jesteś klapek mój.
Ale dlaczego ty się...
Ale ty jesteś stary, ty...
Dlaczego ty się do mnie odezwałeś w ogóle?
Ale ja, pakoniu.
Powiedz mi, dlaczego ty się do mnie odezwałeś?
Bo jesteś randomem i patrzę na ciebie, jesteś C-word i klapek.
Eee, dobra, daj moment. Y, u, pan alchemika.
Y, y, no, no bo jestem największym jego fanem, bo jestem, jestem...
Wow, wow, ty, ty jesteś crazy. Ty jesteś crazy, stary.
A znasz Alchemika? No właśnie, bo jesteś pies.
A znasz chipsa, ku... Znasz chipsa?
Co to za random? Ty, to pewnie ty.
Ty, a znasz, znasz Stanka?
To pe... Stanek? Jak Stanek to jest mój klapek, ty.
Tak?
Ta.
Stanek to jest klapek. Dobra, dzwonię do niego na komórę. Czekaj, nie, stój, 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 chodź.
Dzwoń do niego, ty. Ope. I bym cię przekopał i tego twojego kolegę, który R nie umie mówić.
Przesadziłeś, przesadziłeś.
Mocne słowa.
Czekaj, czekaj.
Zamknij p*** i do mnie nie dzwoń, p*** zablokuję.
Ha, oj, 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 toj, szacun.
Szacun, szacun.
I teraz jedynka w rolu. Ty randomie, znowu leżysz na glebie piąty raz? Pozdro. Na glebę random, na glebę random, na glebę random.
Pizda pod
Ale nie random, bo za ścianą jest fantom. Japa koniu.
Nie chap tym pyskiem.
Ha! Oj, oj, oj! Ty halo, panie Chips!
Ty, a ty na Dogsbinie nie jesteś pe...
Co się stało? No jestem, jestem.
To pizda z ciebie, ty celu.
O, chyba z ciebie, Randy.
Halo.
Elo klapek, elo klapek, elo klapek, elo klapek.
Halo. Halo. Ty Sir Dogsby.
Halo, ej, co się stało? Ty, co się stało? Halo, halo.
Ty, Julian, zaraz się w Katowicach widzimy, pedale.
Ale kto to jest?
<laughs> Ty.
Kto, kto to jest?
Dawaj do Katowic.
A, a kto to jest, bo nie wiem.
Się spotkamy, kurwa, na sportowej, co?
Ale nie rozumiem, ale co ty mówisz do mnie?
Pedale jebany, ty. Julian.
Ósmy raz? Ósmy? Czy który już? Który już do zera lutuje? Leżeć. Sorry, sorry. No, trzeba do zera. Co? Co, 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 co?
Szybciej kurwa strzelasz niż myślisz.
Tak, prawda. A wiesz czemu? No niestety. Halo, co się stało, Chipsu?
To jest Julek.
Siemano, kolano.
To jest Julek Cwelu. O, chyba pizdę dostałeś.
Siemano, jak tam? Dostałem, ale za pięciu wywaliłem się, więc wiesz, o co chodzi. Leży dwóch. Tego do zera. Ciach, dzięki za windki. Hu, hu, hu. Leżeć, psie głupi.
Ej ty kurwa.
Cewordzie. Ja pac. Ja pac.
Ej ty serio.
Na czym?
Myślę, tego, ty tego nie widzisz, typie? Ty myślisz, tego nie widać?
Czego, czego?
Ja pierdolę, cringe'u.
Wsiadaj. Je, je, gdzie?
No ale dajesz mi kierę.
A dać ci fita?
No nie.
Czemu? E, S jeden?
Zatrzymaj się. No mogę.
Dobra, klasa. Tylko weź fita.
I na rządowy jeszcze idzie, że robisz R D M-y.
No za co niby na rządowy?
No i robisz R D M-y.
<laughs> Komu niby masz klipa z tego?
No mi zrob... No mam, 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 mam.
No to dobra, dawaj na rządowy mnie wzywaj.
Ale chłopie, patrz, widzisz tą spluwę?
No ale wzywaj mnie na rządowy.
Ja ci tak robię, ja ci tak robię. Bo wiesz czemu? Bo ja mam niebieskie papiery. Wszystko, ale muszę cię zlutować. Pozdro. Siema, Randy.
Randy.
Wiesz, że jesteś na... Ja czekam w poczekalni na rządowym.
No czekasz.
Cheater. Leży jeden.
Nie. Leci, leci, leci.
Leży.
Dobra, czekaj. Dziurę tam tam biegnie, szedł, nie wiem.
Ja czekam na chwilę. Siemano. Halo, halo. Słyszymy się? Ja się odnowiłem życie. Ja idę twój
Dawaj, duś, duś tą zetkę, dawaj, dawaj.
Leży. Lecimy do ciebie. Siemano, co tam?
Zamknij pysk.
Czemu tak na
Się poczułem, żeby mnie zabili z
Leży S K. Z S M.
Gdzie ty jesteś, na S jeden?
No. Leży jeden, siemano. Nie wiem, czy ty dokończysz. Leży.
O, widzę cię, jak coś ja podjeżdżam. Jestem... Ja mam nick...
Jeden z pleców.
Nie
Leży.
Strzela mnie. A, widzę go, czekaj, czekaj, go zabiję. Leży. <laughs> Wiesz co to jeszcze? Ej, nie, nie pokazuj tego na filmie na pewno.
Odmutuj się na serwerze Discord, na tym pokoju. Czekamy na ciebie.
Czeka mnie, to ci a nie, typa.
To pilne.
Marek robię.